Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu z portalu P T F O kropka P L. A skoro ostatni materiał cieszył się tak dużą popularnością, to czym prędzej przygotowałem Wam kolejną klanówkę. Tym razem gramy dominację pięć na pięć z klanem Szok. I co ciekawe, przeżyłem pewien szok, ponieważ pierwszy raz grałem w tym formacie i zaskoczyło mnie to, jak ciekawa, jak intensywna i jak pełna zwrotów akcji może być taka właśnie gra. Jeżeli materiał się Wam spodobał, nie zapomnijcie zlajkować, subskrybować i dodać portal do ulubionych. Tymczasem odmeldowuję się i oddaję głos na pole bitwy Miniu z P T F O kropka P L.
Przejmujemy, przejmujemy.
Dzięki.
Uwaga, uwaga, zeszli, zeszli z Alfy.
E, Słuchajcie, zapalający, zapalający mogę, tak?
Ja idę na zewnątrz, ja idę na zewnątrz. O, od zewnątrz wchodzą, od zewnątrz, tam gdzie ja zginąłem, tymi drzwiami wchodzi dwóch gości.
Możesz, możesz, możesz. Trzech. Jeden leży.
Słuchajcie, za, zapalający mogę, bo nie pamiętam.
I jeszcze dwóch tam jest. Możesz, możesz.
Możesz.
嘿，你衣箱来了，快拿去。
Zapalające słowa można używać. Szef, kurna.
Aj, z góry, z góry, z góry zeszli. Dostałem, leżę przy tym. Przy kiblach znowu.
Aj, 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 aj.
Aj, fuck. To faktycznie nie rankingowy.
Eee, dobra, to...
Bez sensu to jest, no ale nic, no już jest jak jest.
Ja lecę na Alfę, lećcie na brawo, lećcie na brawo, ja lecę na Alfę.
Dobra, dobra.
Okej.
嘿，你衣箱。
Jeden mamy na balkonie, na balkonie.
Pomogę Miniu trochę.
Uważajcie, na balkonie mamy jednego.
Artur, idź im pomóż już, idź im pomóż, ja to przejmę.
Ej, jest gość z F dwa tysiące.
Słuchaj, Miniu, dobra, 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 wiesz, dwóch jest nas, to ty mnie podniesiesz, ja ciebie i powiem.
Ej, Miniu, jest jeden gość z F dwa tysiące.
No to trudno.
嘿，你衣箱。
Grajmy no. Jezus, jeden karabin wiosny nie czyni. Czy jakoś tak.
No nie, no ale to bez sensu, no albo walimy w chuja, albo co jest, no.
Kurwa, co tak się trzącha?
Dobra, chłopaki, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Wygramy tak jak poprzedni mecz, no.
Nie wiem, nie wiem.
Co tu się tak kurwa trzącha?
Podnoszę ci, Mikołaj.
Tylko mi się trzącha.
Wiesz co, mnie tylko trzącha po tym, po podniesieniu czasami. A jak cię trzącha po podniesieniu, to zmień na pistolet i, i już będzie dobrze.
Na B przy fladze trzech.
A,
Dostali, dostali, dostali wszyscy. A, jeszcze z balkonu, z balkonu od Alfy.
嘿，你的衣箱来了，快拿走。
Dobra, ja lecę na Charlie, ja lecę na Charlie.
Alfa, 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 ja lecę alfę.
Okej.
W łączniku dwóch, dwóch w łączniku jest.
快拿好你的衣箱。
Okay. Dobra, Robek, już biegnijcie, biegnijcie z powrotem na ten, na, na Alfę. Ja biegnę głównym placem na Alfę.
Ja przejmuję. A to
Przy ladzie, przy ladzie jest dwóch.
O, bo to więcej.
Podchodzą następni.
Dobra, wyjęci. Nosi się chłopaki, bo to są cenne tikety, cenne tikety.
Dzięki za podniesienie.
Dobra, ja od zewnątrz biegnę na, na alfę.
Uwaga, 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 rzucają już zapalający.
Wy trzymajcie to, trzymajcie to B, bo będą wchodzić, a ja ich sflankuję od prawej.
To ja, rzu- ja, ja rzuciłem zapalający, ja zapalający rzuciłem.
Biegną wszyscy tym, łącznikiem biegną z góry. E, dobra, biegnijcie im na plecy, a ja y, biegnę na C.
A, uwaga, po, położył mnie gość między A a B. Jest y, dwóch na dole. Na B będą wchodzić.
Dobra, ja, ja biegnę na, na ten, na, na flagę, a wy...
Ja muszę iść tam. Jest pod flagą. Kurna, niezła A D H D tu.
No troszkę A D H D jest, ale jedziemy, jedziemy.
Na B dwóch, dwóch w pomieszczeniu, na B dwóch w pomieszczeniu.
Jeden na szafce jest, na szafce, na szafce.
Nie podnoście mnie, nie podnoście mnie, tam jest dwóch w pomieszczeniu.
Ja leżę.
Podnoszą się oni. Leżą wszyscy, leżą wszyscy. Niech ktoś biegnie na inną flagę.
E, chłopaki, słuchajcie, zróbmy tak, że ja nie będę walczył na B w ogóle, ja będę tylko latał pomiędzy A a C, żeby im odbierać flagi, ok?
Dawaj. Okej, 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 okej.
A wy się z nimi tłuczcie na B. Kto tam jest na, biegnie na... Rob, Robek, wracaj na ten. Robek, wracaj na, na, na B, wracaj na B.
Kurna, wyskoczyli
Ja będę biegł na, na ten, na C. I na alfę.
Jeden jest na balkonie między A a B. Nie ma go, leży.
Nice. Wyjął mnie gościu na tym, na y, alfie.
Te przejęli.
Miniu, C nam przyjmują, to bez sensu jest, żebyś jeden sam biegał, bo to, to... Uwaga, schodzą schodami na B, od Alfy.
Dobra. Dobra, dobra, to reagujcie jak trzeba, nie? W takim razie.
No co jest?
No, ja z Arturem biegnę na alfę. A, kampi, kampi klatkę, uważaj, kampi klatkę.
No kurwa, zobacz, nie mogę, nie mogę ich zabić tutaj.
Dobra.
Dawaj.
嘿，你衣箱。
Wchodzą.
Uwaga, uwaga, idą z B, idą z B. Jabłka poszły.
Jednego, jednego wywaliłem, jednego yy, ten ubiłem.
Miniu, to ja polecę na C, wy się zajmijcie B.
Dobra, wyjąłem jednego na B.
嘿，你的 衣 箱来了，快拿走。
Nie wiem czasem, czy w biurze kogoś nie było. Z góry, z góry, z góry od C.
Na
A, dostałem, dostałem granatem.
góry.
Leżę w środku w biurach. Dzięki.
Wchodzą dołem od tego.
Dostał.
Od B.
你的衣箱来
Ekstra.
C.
了，拿好。
Tak.
Mikołaj, jesteś, jesteś w dobrej pozycji do podniesienia?
Dobra, elegancko.
Nieważne, podnoszę.
Dawaj. Schowaj się, schowaj się.
Na klatce tam macie go przy C. Jednego gościa macie przy C.
Dobra, ja lecę na alfę, ja lecę na alfę.
Leży.
To samo.
Ja lecę na alfę. Oni wszyscy będą z alfy teraz zbiegać, to ja...
Ja jestem na C, C czysto.
Ja lecę drugą klatką. Oni biegną, mijam się z nimi właśnie, biegną do was na B z alfy.
Będą z Alfy szli teraz.
你衣箱来了，快点拿走。
Ja im zechcę na tyłek wejść.
Z góry, z góry, z góry, słuchajcie, z góry tam na, na ten centralny, na ten cały bałaganik
Dobra, ja im wszedłem na alfie na tyły, jednego ubiłem, a jeden zeskoczył i biegnie do was dołem do B.
Jestem w łączniku, jestem w łączniku.
taki.
A, wyjął mnie. Jest jeden w łączniku, jest na balkonie między A... O, dobrze, Miniu im plecy wjechał.
Ja, kurczę, ale na trzeciego zabrakło mi naboi.
Pięknie.
Dzięki.
衣箱来了，拿
Dobra, lecimy, lecimy.
Dwóch pod flagą.
Uwaga na B pod flagą, dwóch.
发现了敌人。
Leżą obaj.
Jeszcze jeden A i na moim trupie, na moim trupie, koło kibli.
W pomieszczeniu jest, na B jest w pomieszczeniu jeden.
Słuchajcie, nie, nie wchodzę, tam nie wchodzę, bo bałagan.
Spoko, spoko, spoko. To tam nie ma co się pchać na siłę.
嘿，你的衣 箱来了，拿好。
A C.
E, ja, na, słuchajcie, co z tym C? Lecieć na to C?
Leć na to C, ja lecę na alfę. Ja lecę na alfę, bo nam przyjmują alfę.
Idą dołem na brawo. Kurna, nie mogę go zaspotować.
A, na C, na C biegną z C dwóch łącznikiem.
你衣箱来了，快拿好。
Biegnie mi z alfy łącznikiem gość. Kurde, dlaczego to przeładowanie tak długo trwa? Na balkonie od C. Yy, na balkonie od C. Może już zszedł na dół, nie wiem. Do B.
Nie widzę go.
Co jest? Na C jest dwóch. Na moim ciele.
Yy, stradowałem z jednym. Dobra, czysto już na tym C.
快拿好你的衣箱。
Że na... Przejmują B.
Ładujcie się, ładujcie się apteczkami.
Yy,
Dobra, brawo.
Kurna! Waliłem w niego cały magazynek.
Dwóch, dwóch przy fladze na B.
sporo tam jest ich, sporo tam jest ich w, w biurach. Ja lecę, ja lecę na alfę.
Ale mnie wyłożył.
Ja lecę na alfę.
Siedzi się, na B siedzi w tym biurze. W pomieszczeniu przy fladze.
Za tobą
Yy, ty biegnij na B, ty biegnij na B od góry, od łącznika, ja będę tu... Jest jeden gość, dwóch gości, jeden mnie położył.
Dzięki. A, jeszcze jeden jest.
Ekstra, dzięki.
się schować, kurwa.
快拿好你的衣箱。
Dobra.
Kurwa, kampi centralnie na górę, uwaga, kampi na górę centralnie.
Dawaj. Aj. Bez sensu cię podnosiłem, wybacz.
Aż z tyłu gdzieś dostałem.
Dawajcie.
Ajajaj.
你衣 箱来了，
Zeskoczył jeden, zeskoczył z Alfy.
Pikuj ich, pikuj ich.
Dwóch, dwóch idzie z Alfy na B, są przy B.
Dostałem, dostałem, dostałem od jednego z alfy.
Oślepiłem ich na razie. Z tyłu, kurna, wchodzą z tyłu.
Z tym ma manoszek naprawdę ciężko mi go, ciężko mi go zdjąć.
A, jeszcze jest z tyłu za tym pomieszczeniem przy B.
Ale mnie ładnie zrespiło za alfą. Dobra, ja lecę na alfę. Na to liczyłem właśnie.
Aj, no.
E, na ciebie wskakuję.
Spoko.
Kurde. Są, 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 są.
Ja lecę do B, ty przejmuj tą alfę.
Okej, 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 okej. Alfa nasza, zostaje na Alfie.
Okej, dwóch wyjąłem na B.
Dobra, ja idę.
Bierz, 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 bierz.
A, jeszcze jeden.
Leć, leć na, na B, leć na B, ja zostanę na Alfie. C nam przyjmują.
Dobra, ja biorę B. E, dobra, bierzcie to B, ja lecę na C. Tu ich powstrzymam ich przy łączniku trochę.
E, biegną, słuchajcie, biegną, biegną łącznikiem, biegną łącznikiem z C.
Z góry, z góry, z góry.
Jeden dostał w łączniku.
Ja też jednego wyjąłem.
Dobra.
Jeden zeskoczył na dziedziniec, więc wchodzi na Alfę.
Dobra, ja lecę na C. Ja przycisnę na C, zobaczymy, co tu będzie się działo.
Zaznaczam ich tam. <clears throat> Ja alfę idę, idę alfę, postaram się.
A, wyjęli mnie, jest jeden, jednego wyjąłem, jeszcze jeden jest na Alfie.
我 能 治疗你。
Wchodzi po schodach, jest już na górze przy fladze. Dwóch, trzech, trzech.
Dobra, jak weźmiemy to C, to wygramy już.
Bierzemy C.
O kurwa.
Dobra, ja jeszcze placem biegnę do Alfy od boku.
To są tylko dwie mapy, jedna, druga, tak i dziękuję.
Zeskakują na dół, biegną do
Uwaga,
Jedna, druga i
tego, biegną do B,
skaczą, skaczą z
dziękuję.
biegną do B.
Alfy, skaczą z Alfy. Wyjął mnie, leżę przy fladze na B.
Jednego wyjąłem, jednego wyjąłem. Schodzą po schodach z Alfy do B, schodzą po schodach. Wyjąłem. No ja lecę na Alfę.
Uwaga, wchodzą po schodach na C, z B.
快拿好你的衣箱。
E, dobra, ja jestem na Alfie. Leć Artur, leć Artur na B już.
Dobra, nie, nie, dostałem, dostałem.
A to, a to Mikołaj jest, kurczę, po, pokryły mi się te niki, wiesz? Ale się skampił.
Kurna.
Wstajesz, wstajesz, wstajesz.
Podnosimy się, podnosimy się.
Tak, tak, tak. Dobra, B nasze.
衣箱来了，快拿好。
Dziewięć tiketów, osiem tiketów.
Mamy to.
发现敌兵。
Uwaga, B nam przyjmują. Przy schodach są.
A, i dostałem z góry, z góry z tego, z C.
Na schodach, na balkonie, na balkonie, na schodach.
Tak, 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 tak. Przynajmniej jeden, albo dwóch nawet.
Dzięki za podniesienie.
Kurna. Pustkowy.
A, jeszcze mnie wyjął. Wjechał gość do tego pomieszczenia.
A, ładnie, ładnie, panowie, ekstra.
Pięknie.
Słuchajcie, to jest, to jest mecz rewanż? Na jakiej to jest zasadzie?
Tak, tak, mecz rewanż, mecz rewanż. Czyli jeszcze jeden mecz tutaj będzie.